Witam serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Przepraszam za trochę dłuższą przerwę, ponieważ odcinka nie było już od ponad tygodnia. Niemniej dzisiaj zagramy sobie Symbiozą, czyli talię, którą ostatnio wrzuciłem tylko dla wspierających, ale jeśli jesteście wspierającymi i już ją widzieliście, to nic nie tracicie, ponieważ jest to wersja trochę zmodyfikowana, gdyż wszedł Filavandrel, no i cóż, wyrzuciliśmy Gezrasa, jest teraz Filavandrel. Dlaczego tak gramy, o tym też opowiem, ale najpierw przejdźmy do dowódcy. Dajemy tutaj jednostce witalność na dwie tury 3 razy, co jest oczywiście używane najlepiej i najczęściej na Hamadriadę, ponieważ to pozwala nam tak naprawdę wyciągnąć z tego dowódcy aż 16 punktów. No i mamy też tą pasywną umiejętność symbiozy, która jest bardzo, bardzo ważna, ponieważ, no cóż, mamy minimalną liczbę jednostek, czyli mamy ich 13, z czego i tak sporo z nich zagrywa karty specjalne. A więc, no powiedzmy w idealnym przypadku, znaczy w idealnym, mamy zazwyczaj 12, no 12 około gorda tych kart specjalnych zagranych w rundzie, w grze całej, co daje nam nawet 12 dodatkowych punktów z dowódcy, czyli jeśli wszystko pójdzie idealnie, no to ten dowódca generuje 24 punkty w ciągu całej rozgrywki, co jest dosyć imponujące, trzeba przyznać. Tym bardziej, że dodaje aż 15 punktów do limitu werbunku. Przewaga taktyczna wzmacnia sojuszniczą jednostkę o 5 oczywiście, no i cóż, przydaje się to głównie pod Dunkę albo pod czarodziejki z Dolblatana. Innych zbyt dobrych celów raczej nie ma, ale zawsze można wzmocnić drzewca z symbiozy. Następnie mamy Eitnę, oczywiście najlepiej jest ją zagrać w rundzie trzeciej, ponieważ różnica jest ogromna. W drugiej rundzie też spisuje się całkiem nieźle, ale oczywiście no, w trzeciej jest bez porównania najlepsza. Filavandrel. Dlaczego nie gramy tutaj Gezrasa, tylko Filavandrela? Jak widzicie, Gezras też kosztuje 12 oczywiście, ale powód jest tego następujący. Filavandrel pozwala nam zagrać kartę specjalną. Jest to kolejna jednostka, która zagrywa kartę specjalną, czyli w kolejny sposób tak naprawdę obchodzimy ten limit prowizji. No i dar natury możemy skorzystać po prostu z pasywnej umiejętności symbiozy. To też jest bardzo istotne. I z umiejętności symbiozy innych kart, tak jak na przykład mamy tutaj 3 symbiozy Zeitne w trzeciej formie, co tak naprawdę daje nam wtedy 4 punkty dodatkowe na Filavandrelu. No i jak dla mnie naprawdę jest to tego warte, tym bardziej, że Filavandrela spokojnie możemy oddać tak naprawdę w każdym momencie. Nie musimy się martwić tym, żeby go Ustawić rząd oczywiście, to miałem na myśli, ponieważ no wiadomo, jak gramy Gezrasa, to musimy sobie odpowiednio ustawiać rząd, żeby wzmacniał te jednostki z tyłu. No a czasami te drzewce nie chcą współpracować, tak się zdarza. Dobrze, dosyć już o tym, przejdźmy do Simlasa. Zagrywa wszystkie kopie brązowej karty z naszej talii. Tutaj tych brązowych kart mamy aż 4 do wyboru, nawet 5. Urodzajne żniwa, bardzo dobry cel, lekcje przyrody też jak najbardziej. Kręgi życia możemy, jeśli chcemy pójść bardziej pod carry over, a mniej pod tempo, ponieważ urodzajne żniwa też naprawdę sporo w ręce mogą wzmocnić, ale większe punkty robią. Tutaj te czteroprowizyjne karty natury raczej nie są idealnym celem pod Simlasa, ale można je oczywiście zawsze zagrać. Obrońca Puszczy najlepszy oczywiście razem z lekcją przyrody. Zew lasu. No cóż, zagrywamy jednostkę Scoia'tael z naszej talii, co jest bardzo przydatne, jeśli chcemy się na przykład skrócić Simlasem. Rada Isengrima, mamy ją tutaj naprawdę bardzo pewną, Gord jest gwarantowany. Z elfów, no to nie mamy aż tak łatwo, ponieważ są zarówno czarodziejki, Simlas, jak i Filavandrel, więc to jest ryzyko. Oczywiście z driadami tak samo, ponieważ mamy też Hamadriady, Eitnę, Dunkę, no i oczywiście Fałwę, dlatego Rada jest głównie pod Haralda Gorda, ale jeśli mamy mało kart w talii, albo jeśli jesteśmy skłonni zaryzykować, no to oczywiście można ją sobie rzucić. Fałwę, kolejna opcja, żeby po prostu dobierać, żeby się odchudzać. Naprawdę w tej talii spójność jest bardzo wysoka z uwagi właśnie na Fałwę, Radę, Zew Lasu i Simlasa. Dalej Dunka, po prostu rzucamy ją sobie, najlepiej w sumie z przewagą taktyczną, no i będzie nam wzmacniała karty w ręce. Harald Gord znerfiony do maksymalnego wzmocnienia o 12, ale i tak to 12 będziemy z łatwością osiągać w tej talii. No i cóż, jest to po prostu 15 za 7 tak naprawdę. Urodzajne żniwa, zagrywamy brązowego elfa Dolblatana i wzmacniamy jednostkę w ręce. W zależności oczywiście od tego, którą kartę wybierzemy, to taką jednostkę wzmocnimy. Można tego użyć na przykład z Filavandrelem. No jak raz to rzucimy, to on już jest na szóstce, można nam zagrać właśnie urodzajne żniwa znowu. Można nam zagrać również kulę, jeśli chcemy. Natomiast urodzajne żniwa najlepiej działają oczywiście z Simlasem, z uwagi na to, że możemy je po prostu skumulować i na przykład uzyskać dwie czarodziejki i przeciwnik raczej nie będzie miał możliwości, żeby je naraz zbić. No właśnie, czarodziejka, czyli sześcioprowizyjna karta po tej aktualizacji. No i zagrywa nam, jeśli nie zostanie zbita ani obita. Chociaż jeśli zostanie obita, to mamy hartowania troski driad, więc to nie jest aż taki problem. Natomiast jeśli zostanie zbita, jest oczywiście dosyć słaba, ale jeśli nie zostanie, no to tworzy nam kartę specjalną Scoia'tael o koszcie werbunku równym jej sile lub niższym. Także mamy potencjał, żeby dostać urodzajne żniwa, kulę czy jakąkolwiek kartę specjalną, która jest tutaj w naszym arsenale.
Taką jak na przykład lekcja przyrody, która w tej talii będzie zazwyczaj wchodziła za 7 punktów. No i jeśli możemy, to lepiej zagrać właśnie najpierw jakąkolwiek kartę natury, żeby uzyskać te dwa dodatkowe punkciki na śmiertelnym ciosie. Krąg życia. Tutaj też śmiertelny cios mamy, no i to jest 5 punktów, 2 jako wzmocnienie na ręce, losowe, jeśli nie mamy śmiertelnego ciosu. No to jest karta dosyć mocna, oczywiście najlepiej też z Filavandrela, z Simlasa oczywiście, ponieważ sama w sobie robi dosyć małe tempo, dlatego najlepiej ją zagrywać właśnie z Simlasa, albo jeśli to przeciwnik zaczyna, no i my i tak chcemy sobie te punkty carry over porobić. Hamadriada, SYMBIOZA, na koniec naszej tury, jeśli ma witalność, wzmacnia się o 1. No to jest bardzo dobry silniczek, który rośnie naprawdę wysoko, dlatego jest oczywiście podatny na resety, na niszczenie po prostu wysokich jednostek. Dlatego też nie polecam za bardzo wzmacniać tego na przykład troską Driad. Najlepiej albo dowódca, albo właśnie adept szkoły kota. Troska Driad tutaj oczyszcza, wzmacnia o 3 i jeśli mamy Driadę, no to daje jej też witalność na 3 tury. To jest dobre na Hamadriadę, jeśli zostanie na przykład zablokowana, ale ogólnie jest to kontra właśnie na blok. Można tym wzmocnić czarodziejkę, odblokować ją, jeśli została zablokowana. I dlatego też tutaj raczej nie gramy kryształowej czaszki, ponieważ, no cóż, mamy i tak oczyszczenie. Nawet 3, jeśli liczyć obrońcę puszczy i jeszcze więcej, jeśli liczyć czarodziejki, Filavandrela i tak dalej. Hartowanie po prostu 5 punktów, chyba że zagramy na Gorda, to da mu jeszcze 2 punkty pancerza. Ale oprócz tego, no to jest po prostu 5 punktów plus 6 z dowódcy, czyli zawsze jest to 6 za 4. Dobra karta specjalna. Adept Szkoły Kota możemy dać krwawienie lub witalność. Karta jest naprawdę dobra z uwagi na to, że po pierwsze nie blokuje Rady Isengrima, daje witalność Hamadriadzie, bez wzmacniania jej, tak jak na przykład Troska Driad. Przy czym ma 4 siły bazowej, więc naprawdę ciężko, żeby nie zrobił dobrych punktów. No, ta karta zawsze jest dobra. Po prostu ma 4 punkty siły, czyli robi 4 za 4 od razu. I nawet jak da witalność na dwie tury, to i tak jest 6 za 4, a to nie wiem, nie ma sytuacji, żeby nie dawał tyle. No po prostu nie ma takiej fizycznej możliwości nawet, bo on musi jakiejś jednostce dać, a samemu sobie nie może, więc nie może być to jedna. Także on robi minimalnie 6 za 4 tak naprawdę, jeśli mamy dla niego jakiś cel, a bardzo często potrafi zrobić, nie wiem, 8 za 4, 9 za 4. Naprawdę bardzo dobra karta. Także teraz przejdźmy sobie do rozgrywki. No i jesteśmy na randze zerowej w trybie rankingowym i zobaczymy, jak ta symbioza się spisze. W ogóle mogę wam tak na szybko zdradzić, że tą rangę pro tym razem wbiłem przy użyciu talii z Cery, z Gudmundem. No i to będzie temat następnego naszego odcinka, także wyczekujcie, powinien się pojawić tym razem niedługo, ponieważ akurat miałem trochę więcej czasu, dlatego nie wiem, 2-3 następne odcinki będą w dosyć krótkim odstępie czasu od siebie.
Urodzajne żniwa wyrzucę. Wyrzucę. Dobrze, mamy Dunkę, mamy Simlasa w urodzajne żniwa. Mówca klanu Kruka. No to tak, ja wyrzucę sobie Dunkę i będę mógł i tak zbić tego mówcę w następnej turze. A Dunka oczywiście będzie już działać cały czas. Myszowór. To będzie Giga Skorpion, zakładam. No tak. Także cóż. Lecimy z lekcją przyrody. No i zobaczymy, co tam przeciwnik będzie jeszcze miał. Gra siną dal, właśnie zauważyłem. Gremista. No dobra. Gremista teraz kosztuje 6 prowizji właśnie. No w sumie jest to pewna zmiana. I co teraz? Spróbowałbym może zagrać czarodziejkę. Tutaj nałożyć pewną presję na przeciwnika, oby nie grał Maligny. Maligna byłaby w tej sytuacji mocna. O, Oneirow Maligne, coś czuję. A nie, Koral. Dobra. Ajajaj. Dobra, już widzę, co zrobił. Czy będę miał szczęście? Proszę. No, nie jest źle. Oczywiście i tak sobie to dogram na razie. O, właśnie. Gremista oczyścił Morkwarga. To może być jakieś ciekawe zagranie. Natomiast w tym momencie Morkwarga nie zbije, niestety. Dobra, i tak chyba lekcję przyrody zagram. Nie w Morkwarga, w to chyba będzie najwięcej punktów mi dawało. 4 plus 2 to jest 6 punktów z lekcji, plus 7 oczywiście z dowódcy, czyli na ten moment najwięcej. Mała Hafrue. Gra też trans bitewny, więc ja zdecyduję się jednak w tym momencie na Simlasa. Urodzajne żniwa. I proszę bardzo, myślę, że zaklinaczka będzie w tym momencie najlepszą opcją. Nakładać będzie największą presję na przeciwnika. I myk, i cyk. Dobra, tutaj w ogóle V wzmocniona do 6. Pasował nasz rywal. Dobra, ja w takim razie zrobię sobie tak. I proszę bardzo, urodzajne żniwa dają mi kolejne punkty na później. No, ja bym się już tutaj rozkręcił, więc no dobra decyzja ze strony naszego rywala.
Cóż, on gra scenariusz. On gra Fukusję, on gra prawdopodobnie gąbczastego grzyba, więc dosyć dobrą decyzją wydaje mi się byłoby tutaj spróbowanie jakiegoś bleedu, żeby trochę wykrwawić przeciwnika z tego, co tam posiada. Czy troska Driad będzie taka dobra? No nie będzie zła, myślę. Hartowanie może bym wymienił. I no całkiem jest dobrze, bym powiedział. Nawet może Adepta bym wymienił. Hamadriada, proszę bardzo. I ja w tym momencie będę trochę cisnął, żeby, nie wiem, wyciągnąć właśnie taki scenariusz, cokolwiek prosto od przeciwnika. Ma siną dal jeszcze oczywiście, to też jest bardzo ważne. Maligna, tutaj Maligna faktycznie zadziałała. Dobra. Obrońca puszczy. Tak, obrońca puszczy tym razem pójdzie w urodzajne żniwa. I proszę bardzo, czarodziejka z Dolblatana. Chcę nałożyć presję na przeciwnika. Tutaj... Dobra, oneiromancja, już druga leci. W zamaszysty cios. Dobra, zew lasu, zagram Wejtnę. I tutaj już będę próbował wywrzeć presję na przeciwnika pod gąbczastym grzybem. Nie, to jeszcze nie jest to. Mówca klanu Kruka. Idealnie. Także myk. Proszę bardzo, mamy go gwarantowanego Haralda Gorda, który oczywiście będzie miał 15 punktów. Fukusja już leci, proszę bardzo. No i cóż, zobaczymy, co tutaj się uda zrobić. Przeciwnik oddał siną dal, oddał Fukusję. Mahafrue. Nie zyskuje, nie wzmacnia się jakoś bardzo. A co tutaj? Czy to grać dalej w ogóle? Przeciwnik będzie miał jeszcze scenariusz.
Czy w ogóle możliwe jest, żeby jakoś to ugrać w tej rundzie? Zróbmy więc tak. Proszę bardzo, urodzajne żniwa i czarodziejka z Dolblatana. To już VV za 12, więc nawet jak to spasuje, to będę miał coś naprawdę, naprawdę mocnego. Mahakamski dwójniak. Dobra. Spróbujmy to zrobić. Czy nie? Może nie. Tutaj przeciwnik będzie miał scenariusz. Ale z drugiej strony... A, zaryzykujmy. Hartowanie, proszę bardzo. No i czarodziejka z Dolblatana. Czarodziejka z Dolblatana w zaczepkę, myślę, będzie najlepsza. I czy jeden ładunek z dowódcy tutaj dać? Jeden myślę, że dam. Może powinienem dać dwa, nie wiem. Ale jeden zachowam na następną rundę. O. Zwycięstwo. Także cóż, może przeciwnik zdenerwował się, że musi tyle czekać, ale może po prostu zrobiłem go 2-0. Wydaje mi się, że ta druga opcja jest bardziej prawdopodobna. W każdym razie dziękuję mu za rozgrywkę. No i cóż, zaraz widzimy się w następnej. A gierka już nam się wczytuje. No i zobaczymy, z kim przyjdzie nam się zmierzyć teraz. Będzie to dosyć podobna talia niestety. Czy będzie to z Ryoganem? Będzie to z Ryoganem, niestety. Tutaj nie mamy za bardzo kontry na niego. Ale coś, myślę, uda się poradzić. Co będzie ważne tutaj? Eitny wyrzucę. Krąg życia, może też to będzie ryzykowne, ale tak, dobra. O to mi chodziło. Dwie lekcje przyrody będą ważne z uwagi na to, że on będzie grał morskich wysłanników, którzy i tak będą mu wchodzili całkiem nieźle. Tutaj Dunka i przeciwnik od razu używa przeklętego zwoju.
No, na deszcz będzie dosyć ciężko niestety coś tutaj pograć. Ale możemy spróbować właśnie na 2-0 pójść ewentualnie, chociaż nie, bo on ma Ryogana. Ryogan będzie to skutecznie utrudniał. Meluzyna się zaczyna. I to przymierze. Dobra. Mam pewien plan. To przymierze jest teraz na ósemeczce. Mogłem teraz już to zbić z lekcji przyrody, ale... Zamaszysty cios. Dobra. Wytwarzanie petard. Proszę bardzo, obrońca sprzątnięty. Niestety z Dunki już więcej punktów nie wyniesiemy. Tak się zastanawiam, czy... Dobra. Zagrajmy sobie może Hamadriadę już. Pustelnik. Dobra, przebijamy rywala na równych, pomimo wszystko. I nie wiem, czy nawet nie zagrać kręgów życia może z Simlasa, tą śpiewaczkę Hafruę. Jest to zawsze jakaś opcja, chociaż teraz prawdopodobnie będzie to jednak adept szkoły kota, tak jak mówiłem, 8 za 4. Bardzo dobry wynik. Morski wysłannik. Wiecie co? Tu mi się całkiem uśmiecha Fałwę, Wzew, Simlasa.
W dwa kręgi życia. I tutaj obrońca puszczy zostanie potężnie wzmocniony. Natomiast adept szkoły kota da teraz no niby 3 tylko tury na tej Hamadriadzie, ale zawsze to będzie coś. Co prawda teraz Fulmar nie byłby taki zły. W ogóle morski wysłannik całkiem ładnie się wzmacnia. Niestety. Dobra. Adept szkoły kota będzie też jednak robił punkty. Tutaj Meluzyna zabije tą śpiewaczkę. A nie. Jednak będą się nawzajem uzupełniać. To mała szkoda. Dobra. Na razie najlepszą opcją będzie chyba to. I tak. Przeciwnik dostaje 4 punkty. Ja dostaję 4. Kapłan z Falbloda. Dobra. Cóż. Ja użyję obrońcy puszczy. No i czy wygram to na równych? Mam nadzieję, szczerze. Bo to jest oczywiście bardzo, bardzo dobra opcja. Grając na tego typu talię. Co od niego wyciągnąłem? Jedno przymierze, jedną meluzynę, która dostała 21 punktów, więc <laughs> będę musiał ją oczywiście wyblidować. To co nie będzie łatwe, bo przeciwnik w ogóle gra Fukusję, gra Narzeczoną Morza. No mówię, to jest ciężki matchup, chociaż tutaj uda się na równych prawdopodobnie wygrać. Niestety Meluzyna oczywiście urosła, nie udało jej się zbić. My nie mamy jak wygrać Ryogana, więc no to będzie też zależało po części od dobioru naszego przeciwnika, czy on tam grał Oneiromancję, jeszcze sprawdzę. Nie grał. W tej sytuacji to tak dużo naszemu rywalowi nie daje. No i cóż, ja to wygrywam z kartą do przodu. Wow! No to może odmienić bieg tej rozgrywki. Możliwe, że i tak przegram, bo tutaj sporo oddałem Simlasa, obrońcę Puszczy, Dunkę, no po prostu sporo, nie? Ale jest tutaj, myślę, pewna szansa zawsze. W takim razie hartowanie bym wyrzucił. No i cóż. Na pierwszy ogień, myślę, pójdzie to.
I cyk. Jest dosyć nieźle, mi się wydaje. Fukusja już leci ze strony rywala. Czy jest sens tutaj cokolwiek dalej robić? To jest dobra zagadka w sumie. No dobra, załóżmy, że zaakceptuję tą kartę do przodu, ale czy na pewno? Nie, dobrze, dobrze. Idźmy dalej. Idźmy dalej. Przeciwnik będzie musiał coś mocnego oddać. Co odda nasz rywal? Małą hafruę, czyli nic wielkiego tak znowuż. Dobra. Teraz, czy opłaca się oddać czarodziejkę? Czy my to przebijamy w ogóle? Na pewno przebijamy. Chcę po prostu wyciągnąć od przeciwnika jak najwięcej, jak najlepszych kart. To jest ryzykowne zagranie, ponieważ może mieć tu karty słabe. O, Oneiro zagrywa. Ciekawe pod co. Może uda się to w ogóle porobić 2-0. No to tak. To będzie 15. 21. 21. Chwila, tak. 21 plus 15. Dobra. Myk. Pyk. Cyk. 2-0. No cóż, udało się w dosyć spektakularny sposób porobić to Skellige dwukrotnie. Jeden raz alchemię, drugi raz deszczyk. Chyba dwa razy 2-0 było, jeśli się nie mylę. No cóż, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mi osobiście grało się naprawdę ciekawie, naprawdę dobrze. I cóż, zachęcam Was do subskrypcji kanału, do zostawiania łapek w górę, komentarzy, do wstępowania na naszego Discorda. Jeśli ktoś chce wesprzeć kanał, to też zachęcam. No i cóż, żegnam się z Wami, do widzenia, no i cześć.